Witam serdecznie. Jesteśmy pod kopułą planetarium w Potarzycy, kopułą 5-metrową. To jedno z mniejszych planetarium w Polsce, ale działających już od blisko 30 lat. Ja nazywam się Piotr Owczarek i razem z Radkiem Mikołajczakiem opowiemy Wam dzisiaj trochę o historii tego miejsca.
Planetarium w Potarzycy przedstawia seanse dla dzieci w różnym wieku, od szkoły podstawowej po szkoły gimnazjalne, teraz już szkoły średnie i również osoby starsze. I przedstawiamy to wszystko, co jesteśmy w stanie zobaczyć na prawdziwym niebie.
Pod kopułą planetarium w Potarzycy możemy pokazać na niebie 6000 gwiazd, czyli dokładnie tyle, ile widać gołym okiem w bezchmurną noc. W naszych warunkach, w naszym położeniu geograficznym, niestety nocy bezchmurnych jest niewiele. Dlatego też powstają takie miejsca jak planetaria, żeby móc poznawać nocne niebo, niezależnie od pogody, pory dnia czy też pory roku.